Czołem, kluski z rosołem, czternastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Tak jest, nawet tutaj znajdujemy widoki nowiny.
Słuchajcie, to się kurwa w głowie nie mieści. Zobaczcie te obrazki z tych strasznych powodzi, zalań, podtopień, ewakuacji.
W zeszłym roku nowy zamykają sytuację sopki, zamykają właśnie możliwość cofnięcia się na łódki, nie we Wrocławiu.
No po prostu jest dramat. Ludzie straszą was od rana, opowiadają historię o jakiejś sytuacji, której nie ma.
Modernizacja nowego aglomeracji, to co się wydarzyło, to powstało, jest zupełnie inna sytuacja niż ta, która miała miejsce w roku dziewięćdziesiątym siódmym, dziewięćdziesiątym siódmym rok.
Stoi ten prezydent z tym kanikiem średnio rozwiniętym. Zobaczcie, jakie wichury, zobaczcie, jak zalewa Wrocław, zobaczcie, co tam się strasznego dzieje.
Do ludzi którzy mieszkają może nie
Pokazują jakieś zdjęcia, wszystkie wiadomości zaczynają alerty, ewakuacje, coś tam pod wodą jest.
w samym Wrocławiu dobrze, mniejsze miejscowości strumienie, które stają się rzekami,
Pan prezydent złożył rączki jak Trzaskowski, to chyba sobie poradzi z wodą. Przed chwilą miał ten taki gest złożenia paluszków jeden do drugiego.
przychodzi noc deszczowa i jest zupełnie inna sytuacja niż Wieczorem.
To się kurwa w głowie nie mieści. Serio, to jest trudno oceniać.
Wieje za to, ale
Oni czekają, modlą się na deszcz.
na sześć pan mówi, bo najgorsza sytuacja Wrocławiu, ten już został i wylał całą się Miejmy nadzieję, że wszystko to, to można się wszystko uda.
A poza tym inna informacja. Po co im ludziom te informacje? Po co nam te informacje? Skoro są służby, skoro Tusk powołał specjalną tam ekipę, siedział z Siemoniakiem, przyjął raporty, no to weźcie, uruchomcie straż, żołnierzy, wszystkich innych, Ukraińców, którzy nie mają co robić, e, uciekli przed wojną, może ten legion, legion, który stworzyli w Polsce, to jeszcze nam tu zanim pojedzie walczyć o wolność całego świata, pomoże, pomoże wywalczyć z pogodą, oni są w tym świetni, poza tym kochają Polaków, na pewno się odwdzięczą za Wołyń i te wszystkie sprawy.
Ja nie chciałem Powiedziałem, domach. Monitorują razem z nami sytuację. Działanie służb. Też będzie monitorowanie To jest niezwykle ważne, żebyśmy Przed nami ono kosztuje Wrocławiu nie tyle trzeba pracować nad
Tak więc o czym to jest rozmowa? O czym to jest rozmowa? O, paluszki złożone jak u Trzaskowskiego, opuścił, chyba usłyszał. I teraz pani, słuchajcie.
Rozmowie z prezydentem Wrocławia. Bardzo Ci dziękuję, Tomku, za ostatnią rozmowę i faktycznie to krzepiąca taka odpowiedzialna postawa mieszkańców także i ważne słuchanie jest służb również, bo dochodzi do naprawdę niebezpiecznych sytuacji.
Słuchajcie teraz. Wspaniale. Również.
Pokażemy teraz. Przeniesiemy się do województwa śląskiego, miejscowość Pielgrzymowice.
Słuchajcie, najbardziej to jesteście wy niebezpieczni.
Tam Pielgrzymka wystąpiła lotnisko letalna centymetrów dwadzieścia centymetrów wody.
Straszenie ludzi, opowiadanie głupot, żeby trzymać w terrorze, a później powiedzieć, nieważny Zielony Ład, nieważne, że jesteście wydymani na wszystko, że w Polsce wszystko sprzedano, możecie oddychać, możecie żyć, macie wodę, możecie kupić benzynę za osiem.
Dziś cztery metry. Małgorzata Wojciechowska na miejscu. Małgosiu, opisz proszę sytuację. Rozmawiałam z mieszkańcami, którzy teraz ratują swoje piwnice i swój dorobek życia.
Zobaczcie, zobaczcie, strasznie. No po prostu gondole pływają jak w tym.
Mówili, że no, deszcz trochę na bardzo trudne czasy, ale dane porównywać się do lat w dziewięćdziesiątym siódmym i w dwa tysiące dziesiątym.
Ona przypłynęła gondolą z, z Kłodzka tam.
Efekty, no proszę zobaczyć, tutaj normalnie jest droga, jest kawałek zielonego pola.
Rzeki są suche, rzeki są suche, opady wielokrotnie mniejsze. Nie straszcie Wrocławiem dziewięćdziesiąt siedem.
Tam w oddali widać dosyć